Przemek Pawlicki w Falubazie, jak do tego doszło i proszę jak najwięcej kuchni odsłonić, bo podpytywaliśmy Piotra Protasiewicza i inne osoby. Wiadomo, że negocjacje bardzo często są bardzo trudne. Jak to w twoim wypadku wyglądało, jeśli chodzi o twój transfer do Zielonej Góry?
A jak już podjąłem decyzję o tym, że będę schodził ligę niżej, to nasze negocjacje nie trwały długo. Spotkaliśmy się, bardzo spodobała mi się wizja celów na przyszły rok, tego, że Piotr po zakończeniu kariery również będzie w zespole pomagał. Koncepcja składu, dużo czynników miało wpływ na to. Dlatego ta decyzja nie była trudną decyzją, póki właśnie się nie zdecydowałem na zejście ligę niżej.
Właśnie, to była trudna decyzja, bo te ostatnie lata, nazwijmy rzecz po imieniu, nie były udane, jeśli chodzi o twoje starty w GKM-ie. To jest taka potrzeba odświeżenia, złapania nowego oddechu?
Tak, dokładnie, dokładnie tak. Wydaje mi się, że dla każdego sportowca i dla mnie również to nie była łatwa decyzja, jeżdżąc w Ekstralidze od początku swojej przygody z żużlem. Nie było to łatwe, ale wiem o tym, że jest to krok w dobrym kierunku do tego, żeby złapać formę i ścigać się w Ekstralidze na takim poziomie, jakim bym chciał.
Wspominałeś o osobie Piotra Protasiewicza, która miała pewnie duży wpływ na to, że ty tu jesteś w Zielonej Górze, natomiast jak patrzysz na całą Zieloną Górę, na Falubaz, na nowy skład, jak to wszystko oceniasz?
Tak, tak wspomniałem wcześniej, bardzo mi się podobała koncepcja składu. Znam zawodników, którzy startowali i będą startować w Zielonej w przyszłym roku. Startowaliśmy razem ze sobą i w polskich klubach, i zagranicznych klubach, więc wydaje mi się, że jesteśmy młodą drużyną, która będzie potrafiła nawiązać ze sobą tak dobry kontakt, który pomoże w tym, żeby osiągnąć cele na przyszły rok.
A jeśli chodzi o twoje przygotowania, one będą się różnić od tego, co było w ostatnich latach? Będziesz w Zielonej Górze się też przygotowywał, czy raczej u siebie na miejscu? Jakie są szczegóły?
Będę się przygotowywał u siebie w domu. Mam swój sztab szkoleniowy, z którym współpracuję, z którym robimy wszystko, żeby co roku być lepszym zawodnikiem. Co roku te przygotowania trochę się zmieniają, bo to jest wszystko zależne od tego, jak się układa sezon, jakie kontuzje w trakcie sezonu są. I również w tym roku musieliśmy lekko zmodyfikować plan treningowy od samego początku. We wrześniu miałem operację barku, który mi doskwierał od połowy sezonu zeszłego. Jestem po operacji, jestem już po rehabilitacji. Teraz ostro walczymy, żeby wrócić do Pełni zdrowia, można powiedzieć, już jest, ale żeby wrócić do pełni sił. Mamy na to dużo czasu i zrobię wszystko, żeby do sezonu przygotować się jak najlepiej będę potrafił.